Witam Państwa bardzo serdecznie w Energetyce 25 kwietnia. Czwarteczek. Czwarteczek, dzień jowiszowy. Tak jak zawsze podkreślam, ja czwartki bardzo, bardzo, bardzo lubię i generalnie bym się zastanawiała, czy tak jak w czwartkowym dniu jowiszowym, dobrym do spotkań, czy jest to rzeczywiście dobry, dobry dzień do spotkań. Proszę Państwa, czy byśmy chcieli, czy nie byśmy nie chcieli, to dzisiaj na pewno będziemy komunikowali się z wieloma osobami. Będziemy wręcz, można powiedzieć, musieli się komunikować, bo możemy mieć taką tendencję, że gdzieś tam jesteśmy przywaleni różnymi sprawami, które musimy załatwić. Czy je załatwimy dzisiaj wszystkie? Tego nie jestem pewna, dlatego że będziemy mieli zamysł załatwić je, natomiast może być nam bardzo trudno, proszę Państwa, po prostu wejść w tą energetykę załatwiania spraw, czyli będziemy myśleli, muszę to, muszę tamto, ale jeszcze zadzwonię do Krysi, do Kasi, do Zosi i niestety może być po prostu trudno ze skupieniem się nad tym, co potrzeba, ale z drugiej strony, wiedząc, proszę Państwa, o takiej energetyce, to wymagajmy po prostu od siebie czegoś więcej. Jest to na pewno bardzo dobry dzień do tego, co jest związane z podróżami. Jeżeli gdzieś mielibyśmy dojechać, wyjechać, coś załatwić w drodze, to na pewno jest to bardzo dobry czas. Również do załatwiania wszystkiego przez telefon, internet i inne narzędzia, które służą komunikacji. Natomiast jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to ja bym powiedziała, pierwsza część dnia może być trudna, więc uważajmy, żebyśmy przy porannym śniadaniu czegoś za dużo nie powiedzieli, w jakiś sposób nie urazili ukochanej osoby, ale myślę, że później już powinno być fajnie, szczególnie jeżeli zaplanujemy wspólne wyjście gdzieś właśnie z ukochaną osobą. Jeżeli chodzi o sprawy finansowe, dzisiaj będzie nam trudno utrzymać finanse. Mogą być takie tendencje, że pod wpływem impulsu, emocji nakupujemy różnych rzeczy, które tak naprawdę nie do końca będą nam potrzebne. I kochani, przesłanie z aniołków na dzień dzisiejszy, nad czym powinniśmy popracować dzisiaj, nad natchnieniem. No i proszę Państwa, może rzeczywiście, ja bym powiedziała, piątka jest związana troszeczkę z twórczością, szczególnie twórczością intelektualną. Siódemka, bo 25 z dnia z duchowością, prawda? To ja bym powiedziała natchnienie w różnego rodzaju przemyśleniach duchowych, albo na przykład natchnienie, jak przerobić jakiś swój problem psychiczny, emocjonalny. Myślę, że na pewno.
Jak również do wszystkich tych, którzy się zajmują sztuką, ale sztuką albo pisaną, albo sztuką związaną z ruchem, na przykład z tańcem, jeżeli ktoś jest choreografem, albo lubi tańczyć, albo w ogóle trenuje, bo chce coś osiągnąć poprzez taniec, to dzisiaj może mieć dobre pomysły i mieć takie natchnienie, żeby w tej dziedzinie odmienić swoje życie. I kochani, jeszcze afirmacja na dzisiejszy dzień. Oddaję wszystkie moje potrzeby wyższej mocy, otwieram się na przewodnictwo, czyli prosić górę, prosić anioły. Jak ktoś jest wierzący Boga, jak ktoś niewierzący, to wszechświat, oddawać mu wszystkie swoje potrzeby i otwierać się na przewodnictwo, to natchnienie, te inspiracje, żeby wreszcie żyć tak, jak chcemy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro.